Cześć. Mamy sobotę, 5 listopada. Jak widzicie, jestem w okolicach Śnieżki. Widzicie, jest śnieg. Także jak będziecie szli w góry, to uważajcie. Tam za mną powinno być jezioro, ale go nie widać przez to, że jest mgła. A dzisiaj, słuchajcie, otworzymy sobie arktyczną rację żywnościową. Wybaczcie za kadr, za wszystko, ale to są polowe warunki. Mam nadzieję, że się trochę posilę, bo dosyć długo szedłem. Niestety ta racja nie ma podgrzewacza, jak większość z Was dobrze wie, ale mam nadzieję, że wodę w termosie mam jeszcze ciepłą. O, zaraz ją sobie wyciągniemy. Jest arktyczna racja żywnościowa. Pasta bolognese. Bolognese pasta. Dobrze. A w ogóle polecam Wam kupić sobie taki bidon. Kupiłem go w Action rok temu i bardzo dobrze się sprawdza. Są też srebrne, ale ten... Nie wiem, czy te srebrne są takie same jak ten, czy nie, ale ten jest super. Tutaj mamy pastę bolognese. Zobaczmy, co jest w środku. Od razu przepraszam za ostrość, ale jestem w trakcie zakupu obiektywu, który by sam ostrzył. Mam nadzieję, że też w tej racji jest coś słodkiego. O, dobra, mamy baton proteinowy, przyda się. O, super, czarna czekolada. Zaraz ją zjem po drugim daniu od razu. Ostry sos, kawa, gumy.
Dezynfekująca chusteczka. Wszystko wkładam do kieszeni, żeby nie zgubić. Tutaj mamy danie główne. Główne. Aha. Owoce tropikalne. I napój, który też zaraz wypiję, bo mi się strasznie chce pić. Niestety nie miałem chęci zrobić sobie przerwy na picie. No ale to jest błąd. Róbcie przerwy na picie, jak dużo chodzicie. <laughs> Dobra. Całość nam się już otworzyła. Nie wiem w ogóle, czy to mi się zrobi. Dosyć duża porcja z tego będzie. Oczywiście śmieci zbieramy zawsze w takich miejscach. Zabieramy ze sobą. Ja użyję tego woreczka, który jest w środku, bo on mi się na nic nie przyda. Będę miał pewnie za mało wody, ale to nic. Najwyżej do napoju izotonicznego użyję wody po prostu z butelki, a nie z termosu. Prawie wrzątek, słuchajcie. Jakieś 6 godzin? 6, no, około 6 godzin ten termos był nieotwierany. Woda w środku i jest ciepła. Także super. Od razu sobie ten izotonik też wrzucę do tego bidonu. Dobra, to wymieszam wstępnie. Niech to się robi, bo jestem głodny. Jestem głodny. Dobra. Śmieci zbieramy. Nie pozwalamy uciekać, pamiętajcie. Niestety miałem nadzieję, że zostaną mnie trochę lepsze widoki. No ale cóż. Izotonik od razu, słuchajcie, cała saszeta leci do bidonu. Teraz wezmę po prostu bidon w rękę, jak będę szedł, żeby pić więcej wody. Będzie to taki raczej cytrynowy. Sądząc po kolorze. Dzisiaj tak bardziej w plenerze. Możecie mi powiedzieć, czy wolicie w domu, jak recenzuję, czy wrzucać wam bardziej z wypadów.
Dobra, odkręcamy izotonik. Wsypujemy. Całość, dużo energii jest potrzeba. Dużo cukru, witamin. O, w zasadzie głównie węglowodany i cukry, no. I sól. No, cytrynowy smak. Zamieszamy. Bidon sobie odstawię do plecaka, żeby mi dodatkowo nie marzł. W międzyczasie, słuchajcie, jestem strasznie głodny. Otworzymy sobie owoce. No, to są takie, nie wiem, czy można powiedzieć, że kandyzowane. Takie delikatnie suszone. O, będę sobie wcinał to, jak będę szedł. Słodkie oczywiście. Dobra, włączę się, słuchajcie, jak już pasta bolognese będzie gotowa. A, mogę wam jeszcze pokazać mniej więcej. No niestety jest mgła, wiadomo. Ale jest pięknie też. No, zima ma swój urok, niedługo w niższych partiach też nas odwiedzi, zawita. Także. Dobra, włączę się, jak będzie pasta bolognese. Minęło jakieś 5 minut. Oczywiście złamałem łyżkę. Uważam, że ta łyżka powinna być mocniejsza. Wygląda na zrobione. No, makaron jeszcze trochę strzela. Słabo widzicie, ja wiem. Ale takie coś. No, makaron strzela. Bardzo dobre, doprawione. Mógłbym dolać więcej wody. O, tak jakby z serem albo z boczkiem to jest. O, słuchajcie, zjem chyba tylko połowę, żeby jeszcze zejść z tej góry. Generalnie, czy może być coś lepszego w takim miejscu niż jakiekolwiek ciepłe danie? Jest to po prostu smaczne.
Dobra, otwieramy, słuchajcie, czekoladę. 60% kakao. <clears throat> Takie przemyślenie. Miałem ze sobą jeden bidon. Znaczy bidon, no termos. No i do tego termosu wsypałem izotonik, jak widzieliście. No dobra, i teraz gdzie mam sobie zrobić kawę? Kawy więc nie wypiję. No, co prawda to rozpuszczalna, można byłoby jakoś kombinować, może w jakimś woreczku na przykład, no nie? No, ale generalnie to wydaje mi się, że amerykańskie racje lub inne trochę się lepiej sprawują. Czekoladka jest osadzik. Super krucha. Smaczna. Może nie patrzcie na moją twarz, tylko patrzcie sobie na widoki. No taka niezbyt dobra. Bardzo krucha. Ale na pewno da mi dużo siły na zejście. Dobra, słuchajcie, włączę się jak będę jadł może batonika. Czas na baton. Ogólnie to rozcieńczyłem trochę. <clears throat> Rozcieńczyłem trochę ten napój z wodą i smakuje zdecydowanie lepiej, więc jego trzeba mocno rozcieńczyć. Już nie jest taki słodki. No, smakuje lepiej ogólnie. Tak wygląda ten batonik. O. Uuu. Ale twardy. Ostatnio nie był taki twardy, więc był trochę bardziej świeższy. No i te kuleczki, które były w środku, trochę bardziej strzelały, ale i tak go zjem, bo jest bardzo smaczny. Ogólnie jeśli chodzi o taką rację arktyczną, to bardzo Wam polecam na taki wypad. Nie jest to racja całodniowa.
Ale jak idziecie gdzieś w góry czy na jakąś wycieczkę, no to uważam, że fajnie zjeść taki obiad w takiej postaci ciepły. No oczywiście nie ma podgrzewacza ta racja, no to jest jeden minus. Dla mnie akurat nie jest to problem, ale dla kogoś może to być problem. Uff, piękna muzyka ze strumyka. A ja zrobiłem małą przerwę na napój izotoniczny. Delikatnie słony, kwaśny, słodki. Dosyć mocno słodki. Taki ciekawo gęsty trochę, jak taki bardzo rozwodniony kisiel. Takie widoki przede mną. Słuchajcie, naprawdę chciałbym wam serdecznie polecić bidon, który kupiłem w Action. Nie wiem, czy tylko te kolorowe tak dobrze trzymają, czy srebrne też, ale jak będziecie mieli okazję, to sobie kupcie, bo to są naprawdę dobre termosy, malutkie. Jak ktoś lubi małe, to bardzo dobrze trzymają, słuchajcie, ciepło. I są tanie. Ja dałem za niego, nie wiem, około 17-18 zł, coś takiego. Już woda w nim jest, no będzie 8 godzin prawie. Co prawda nie odkręcałem go za często, tylko chyba ze 3 razy do tej pory. Ale woda jest mocno ciepła, nawet taka na granicy takiego, wiecie, że można się napić, a nie można, nie? Zresztą ja nie lubię wrzątku, więc... A jest mocno gorąca. Bardzo fajny bidon. Może wam pokażę. Tak stamtąd przyszedłem, tu już jak widzicie śniegu nie ma. No nic, lecę dalej. Ogólnie racja na plus, słuchajcie. W następnym odcinku postaram się przygotować dla was rację żywnościową, którą będziecie mogli zrobić sami w domu. Zobaczcie, jak tu pięknie. A tu was zostawiam jeszcze na chwilę z dźwiękiem strumyku. I do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.